Jeżeli podoba Ci się to, co robię, będę bardzo wdzięczny, jeżeli rozważysz dołączenie do patronów, matron, osób wspierających na patronite kropka p l ralindel. Możesz, możesz dorzucić po prostu piątaka i tak będzie to bardzo docenione. Zapraszam serdecznie, bo tylko właśnie dzięki temu wsparciu mogę tutaj działać i robić, mam nadzieję, fajne rzeczy. Więc tak. A teraz pozwól, że pokażę Ci, kto już robi te fajne rzeczy. Tymczasem w polskiej Polsce sytuacja wygląda w ten sposób, że ma, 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 mamy troszeczkę um, odwróconą sytuację. Ewidentnie panuje jakaś moda na to, żeby biedne, młode, prześlado- prześladowane patriotki uh, st- st- stawiać w obronie. Ponieważ sytuacja wygląda w ten sposób, że nasza biedna Najjjka,
Z tą Izą z Pszczyny. I słuchajcie, i w internecie latał filmik przecięty, że były słowa takie, że ja to mówię. Pani Iza z Pszczyny nie żyje i bardzo dobrze się tak się stało. I teraz uwaga, stop, tutaj uwaga, stop, bo ja wtedy powiedziałam, pani Iza z Pszczyny nie żyje i bardzo dobrze się tak się stało, że nie dokonano aborcji. I słuchajcie,
która była, która, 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 co do której prokuratura była jeszcze przed chwileczką pewna, że, że no, to jest sprawa nienawiści, należy ją oskarżyć. O nie, o nie, ponad trzydzieści godzin prac społecznych miesięcznie, o nie, najgorzej.
ograniczenia wolności, nie pozbawienia wolności. Proszę nie mylić tych dwóch słów, bo ja widzę, że wiele ludzi myśli, że jeśli ktoś ma ograniczenie wolności, to znaczy, że siedzi. Nie, kochani, ograniczenie tutaj w stylu właśnie prac społecznych. Natomiast, kochani, zacznijmy od początku. Początek sam miał miejsce, no już będzie ponad rok temu, mianowicie w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kochani, gdy wybuchła właśnie wojna. I wtedy wypowiedziałam się, że po prostu się boję. Jestem młodą kobietą i mam prawo się bać. Przede mną jakby całe życie. Jakby nigdy nie wiem, czy Rosja by nam coś nie zrobiła i tak dalej.
Ale co, może i całe życie, ale pięć miesięcy w pierdlu będzie. Teraz nagle zmieniła zdanie. Teraz nagle zmieniła zdanie i nie wiem, czy was zaskoczy, że znowu zmieniła zdanie w związku z tym, że pojawiła się um, po, po, pojawiła się interwencja ze strony Ministerstwa, Ministerstwa Sprawiedliwości. Zupełnie tak, jakby jakbyśmy nie mieli niezależnych sądów. Jakby nasze sądownictwo było bardzo podległe i, i inne, innej gałęzi naszego państwa i jakby wypełniało, wypełniało żądania być może, być może rządzących u nas. Sytuacja wygląda tak, że wszyscy nabrali troszeczkę wody w usta, to znaczy jak spróbujecie się dowiedzieć, um, o co właściwie poszło, dlaczego, jaka jest podstawa tego, że prokuratura, która w grudniu ubiegłego roku powiedziała, tak, to jest mowa nienawiści. Teraz mówi, eee, zostawmy to lepiej. No, no cóż, nikt nie chce się otwarcie przyznać, a, że sytuacja wygląda tak, że, że po prostu przyszedł, przy, przy, przyszedł jeden z, z, z przydupasów Ziobry i powiedział: dajcie dziewczynie spokój, ona trochę... O, to, my potrzebujemy ludzi, którzy szerzą nienawiść na, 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 na Ukraińców, nie? To, to jest troszeczkę tak. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego, dlaczego takie rzeczy miały miejsce, no to odpowiedź jest prosta. Dlatego, że mogły. To jest, to jest jedyna odpowiedź, która, która ma, ma znaczenie, tak? Całkiem dosłownie chodzi o to, że do tych rzeczy dochodzi dlatego, że nie ma nikogo, kto by, kto by mógł powiedzieć nie, nie, don't do that. I jeżeli komukolwiek w tej sytuacji wydaje się, że jak PiS będzie współrządził z Konfą, to to się zmieni, to, to, to mam dla was, mam dla was być może wątpliwą niespodziankę, ale do, dokładnie ta sama prokuratura, która stwierdziła, że jednak odpuści teraz Najce, nie, nie tak dawno decydowała, że, że, że będzie też w sumie, nie, nie będzie też w sumie truła dupy na, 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 na narodowcowi, który został oskarżony o jakąś tam nienawiść. I to wypełnia troszeczkę dłuższy i, i, i bardziej regularny schemat, który widzimy, to znaczy a, zdecydowanie istnieją dwa systemy prawne dla ludzi, których nie lubimy i dla ludzi, których lubimy. I w obu przypadkach, niezależnie od tego, jak zadziała sąd, zawsze trzeba się liczyć z tym, że na końcu procesu karnego pojawi się przedstawiciel Ministerstwa Sprawiedliwości i albo da, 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 da łapkę w górę, albo da łapkę w gór, w dół i wtedy cały proces nie, nie, nie ma specjalnie znaczenia, nie? No, sprawa została umorzona, ponieważ prokuratura wycofała, wycofała akt oskarżenia. A prokurator Joanna Smorczewska, rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Gliwicach, odpowiedziała, odpowiedziała jedynie, że przeprowadzona w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Prokuraturze Okręgowej w Gliwicach analiza akt sprawy doprowadziła do wniosku, że akt oskarżenia wobec Natalii R. nie był zasadny, dlatego wskazano konieczność jego cofnięcia. Natomiast akt oskarżenia wobec Bernadety R., jej matki, został podtrzymany. What? Aha, jej matka ma, ma oskarżenie za to, że a, jakby wypisuje, że Ukraińcy są po, po to są u nas, aby nam nóż w plecy wbić, zaczną nas zabijać jak kiedyś na Wołyń. O Jesus Christ. O wow. Zwrócę wam uwagę, że Wyborcza postanowiła zachować oryginalną pisownię tych mądrości.
Ukraińcy po to u nas są, aby nam nóż w plecy wbić. Dwie kropki. Za- zaczna nas zabijać, jak kiedyś na Wolyniu, a Polacy im w dupę wlazł. Dwie kropki. Odemne daleko Ukriana, to szczep przyglupow, a nie kudzi. Więc, więc, więc piękne, nie? Bardzo, bardzo lubię, jak ktoś, kto, kto nie, nie umie, nie umie złożyć koherentnego zdania, nazywa innych przygłupami, nie? Kto napisał? Matka Nike. Bo jak wiadomo, nic złego nie zrobiła. Już powiem, że mój stary to napisał. E, czy tak z dupy? Nie, no po interwencji tego. E, po, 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 po interwencji ludzi Ziobry, nie no. Znaczy wiecie, jakby pamiętajmy, to jest troszeczkę tak. Jeżeli wystarczy być młodą kobietą, żeby siać nienawiść, to dużo to mówi o naszym kraju, nie?
Razem Solidarność! Wszyscy razem! Razem wygramy!
Dwie nieskończoności u Karolina Dakrowa oraz Jasiek. Pojedyncze nieskończoności Flawius, L W Z K, Janek oraz Kto tak skasztanił. Dawcy pizzy, Napolski, Ranafek, Krzysztof Kryliński, Dawid Korzeniowski, X L S oraz Szefo, Dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Hypatia Gruby, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej, Rutka Dedok, Eryk Foss, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Prime Anarchist, Adam Izydorczyk, Krys Kumarok W, Rewo, Bechanord, Silius, Samrion oraz Jakub Jack. Osoby dające kawę: Kropster, Jaro z Lublina, Borsuk Cukrowy, George Soros, Azjurobin, Adam, Jasiu dwa, Heinrich, Miku trzydzieści dziewięć X, Kot Gruszka, Aisia Karen Tifo, Hagnon oraz Proton Nowy i wreszcie dawcy herbaty: Arkadiusz Gumiński, Pączek Dobosla, Kardar, Paweł Pawlik, Antybrister, Inżynier Pilny, Padimaster trzy tysiące, Daniel Dejmun, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Dzieliński, Czykoły, Smoki Dora, Klusek, Adrian Wlubel, Kmisiek, Daru, Nat, Dam Podkreśnik oraz Claudine. Wow, udało się, dobra, dobra, powiedziałem, wymieniłem wszystkich. <laughs> Bądźcie się dobrzy, bądźcie się dobre i wkurzajcie się mniej, bo nie warto. Zamiast tego organizujcie się i wspierajcie. To, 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 to warto robić. Z tego lepsze rzeczy wychodzą. Dobranoc.